Dzień dobry Państwu. Spotykamy się przy okazji Forum Wizja Rozwoju, które już po raz czwarty ma miejsce w Gdyni, na Pomorzu. Jest ze mną pan Robert Perkowski, wiceprezes zarządu do spraw operacyjnych w PGNiG SA. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Skoro mówimy o wizji rozwoju i jesteśmy na Forum Wizja Rozwoju, to chciałem spytać przede wszystkim o przyszłość PGNiG i o przyszłość gazu, który ma być paliwem przejściowym w transformacji energetycznej. I pierwsze pytanie o to, czy tego gazu na pewno nam nie zabraknie.
Bardzo dziękuję za to pytanie, panie redaktorze. Szanowni Państwo, no te jakby perspektywy rozwoju czy wzrostu zapotrzebowania na gaz bardzo nas cieszą, jeśli chodzi o polskie górnictwo naftowe i gazownictwo, ale faktycznie jednocześnie uważamy, że one są po prostu optymalne dla naszej gospodarki, gospodarki naszego państwa, jednocześnie społeczeństwa mocno uzależnionego od technologii. Dziś w pewnym sensie od tego bezpieczeństwa energetycznego, o którym na co dzień jako konsumenci nie rozmawiamy, bo ono jest po prostu przez spółki pracujące w tym segmencie, sektorze zapewnione, ale dziś od tego bezpieczeństwa jesteśmy uzależnieni. Trudno sobie wyobrazić, że te niestabilne dostawy energii w różnej formie, bo gaz jest jedną z form, przecież ten gaz tak na samym, powiedzmy sobie, na samym końcu jest przekształcany na energię cieplną albo energię elektryczną. Wiatr, mówiąc powiedzmy o innych alternatywach, tych takich powiedzmy sobie zeroemisyjnych, czyli wiatr nie zawsze wieje, słońce nie zawsze świeci, a my ten prąd, energię w różnej formie jednak potrzebujemy 24 godziny na dobę, cały czas non-stop. Chociażby nawet do zapewnienia bezpieczeństwa naszego wprost życia w szpitalach, respiratory są na prąd, czy chociażby zapewnienia łańcuchów logistycznych, transportu publicznego, do wszystkiego. Ja nie wyobrażam sobie i Państwo pewnie też, jak życie mogłoby wyglądać, jak byłoby zdestabilizowane bez właśnie tego bezpieczeństwa energetycznego. Paliwo gazowe jest jedynym paliwem, które w pewnym sensie może w szybki sposób zapewnić nam bardzo dużą redukcję emisji dwutlenku węgla, ale również przy tym jeszcze większą redukcję, bo praktycznie prawie całą redukcję pozostałych innych zanieczyszczeń, zwłaszcza pyłów zawieszonych, które są bezpośrednim takim powiedzmy elementem wpływającym na komfort naszego oddychania, życia i bezpośrednio na zdrowie, jeżeli mówimy o nas i o naszym środowisku, w którym żyjemy. Jednocześnie paliwo gazowe ma tą właściwość, że przecież tymi samymi rurami możemy transportować w przyszłości, dalej rozwijając się czy zbliżając się do powiedzmy sobie tej gospodarki zeroemisyjnej o obiegu zamkniętym, możemy również transportować biometan, czyli tak naprawdę to jest dokładnie ta sama molekuła, ten sam gaz, tylko że wytwarzany z odpadów organicznych. Polskie Górnictwo Naftowe i gazownictwo tu akurat też prowadzi różnego rodzaju projekty pilotażowe, czyli powiedzmy sobie przekształcenie odpadów w biometan, czy odpadów produkcyjnych, chociażby z gospodarstw rolnych, z dużych przedsiębiorstw wytwarzających dużą ilość odpadów organicznych, które można w biometanowniach, biokompostowniach przetwarzać właśnie na ten gaz. I w tym obszarze razem akurat z PKN Orlen chcemy być animatorami tego rynku i pobudzać to po to, żeby faktycznie w przyszłości ten gaz ziemny zastępować tymi zeroemisyjnymi, przyjaznymi, jeszcze bardziej przyjaznymi środowisku formami tego samego gazu. Ale jednocześnie takim mocno zdobywającym popularność, o którym bardzo dużo się mówi, jest oczywiście gaz w postaci wodoru. To też jest gaz, który również w kontekście regulacji unijnych, ale również tych naszych krajowych i polityk, również polityki energetycznej państwa, ma być dotłaczany do gazu ziemnego, do tych samych instalacji, powodując zmniejszenie emisyjności gazu ziemnego. Dziś jesteśmy przekonani, że ten rozwój jesteśmy jako Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo, rozwój zapotrzebowania jesteśmy w stanie zapewnić, zabezpieczyć. Oczywiście cały czas prasa i Państwo pewnie śledzicie pewne zawirowania wokół budowy gazociągu Baltic Pipe, pewne zawirowania dotyczące chociażby transportu gazu gazociągiem jamalskim, ale to wszystko jest tak naprawdę faktycznie przez nas zarządzane. Jesteśmy przekonani, że nawet gdyby te dwa kierunki w jakiś sposób były zaburzone, jesteśmy wszystkimi innymi pozostałymi kierunkami zapewnić bezpieczne dostawy dla naszych klientów, o czym chociażby mogą świadczyć te wszystkie kontrakty na paliwo gazowe w postaci gazu płynnego, LNG skroplonego, podpisane i posiadane przez nas, a które jakby powodują, że będziemy mogli dostarczyć to paliwo zarówno przez port imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego w Świnoujściu, ale również przez inne, do których mamy faktycznie dostępy, również wykupione dostępy, żeby zapewnić to bezpieczeństwo i żeby dalej osiągnąć szybko duży efekt redukcyjny, opierając się na gazie ziemnym, ale jednocześnie pozwalając na zapewnienie takich ilości, które zapewniłyby, powiedzmy sobie, możliwą konwersję jednostek węglowych na właśnie gazowe. Stąd jest również nasza obecność chociażby na norweskim szelfie kontynentalnym, gdzie faktycznie nasza spółka PGNiG Upstream Norway posiada, niedługo będzie prawdopodobnie posiadała prawie 60 koncesji i utrzymuje, realizuje w tej chwili faktyczną produkcję gazu ziemnego właśnie z tamtego kierunku, który za pośrednictwem Baltic Pipe, a być może również innych tras będzie transportowana do naszego państwa. Chcę tutaj zaznaczyć, że również jeżeli mówimy o i pozostałej infrastrukturze przesyłowej, ona na dzień dzisiejszy jest bardzo intensywnie przez firmę Gaz System rozbudowywana. Mówimy o gazociągu, gazowym interkonektorze Polska-Litwa, który niebawem, już relatywnie, myślę, że to w miesiącach można liczyć, będzie zakończona budowa jego, który zapewni nam połączenie z krajami jak chociażby Litwa, Łotwa, Estonia, a nawet Finlandia. O gazowym interkonektorze ze Słowacją, który Da nam dostęp chociażby do kolejnego płynnego, bardzo płynnego rynku, jakim jest Austria i wiele innych istniejących albo rozbudowywanych interkonektorów, czyli połączeń międzynarodowych, które faktycznie pozwolą nam zapewnić to bezpieczeństwo energetyczne, ale jednocześnie posiadając te różnego rodzaju połączenia, bo kiedyś tak naprawdę mieliśmy jedno główne połączenie na wschód, pozwolą nam po prostu wybierać te kierunki, które są dla nas bezpieczne i ekonomicznie uzasadnione. I to jest jeden z takich, można powiedzieć, z elementów, albo to są jedne z elementów, które pozwalają nam myśleć bardzo optymistycznie i w takich bezpiecznych uwarunkowaniach na rozwój tego sektora i zapewnienie tego paliwa gazowego dla naszych klientów.